Na wczorajszym Monday Night Raw pojawił się także R-Truth, który na ostatniej gali Money in the Bank zaatakował niespodziewanie Johna Cena i tym samym przyczynił się do zwycięstwa tag teamu Cody Rhodes oraz Jey Uso nad tag teamem Logan Paul i właśnie John Cena. I powiedział, że fani chcieli prawdy, tutaj oczywiście nawiązanie do słowa truth, bo w angielskim mógł to zrobić. No i potem powiedział, że dostali prawdę i że nazywa się Ron Killings i mieliśmy taki właśnie moment zmiany postaci, ponieważ R-Truth ściął swoje dredy, ściął swoje włosy, e, praktycznie całość e, swojej fryzury ściął i powiedział, że on był chyba zbyt często miły, zbyt często R-Truth był też śmieszny i tak dalej i że to się teraz zmieni, czyli mieliśmy taką przemianę oraz zapowiedź nowej wersji Rona Killingsa.